Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jest sobota, piętnasty. Cześć, mamuś. I idziemy właśnie na śniadanie do Wetherspoona. Nagrywam o, oczywiście telefonem, bo zapomniałam, że ktoś nacisnął i pewnie drugą windę wziął. Um, albo zszedł to jedno piętro. Bo zapomniałam wziąć kamerę, ale nagrywam dzisiaj dla was, zaczynam nagrywać dla was vlogi. Przez cały pobyt mamuśki. Co prawda przyjechałyśmy wczoraj tu. O, zobaczcie, jak fajnie bluzę widać. Ale wczoraj miałyśmy taki dzień ogarniania i po prostu nie było czego pokazywać. Dzisiaj idziemy do Wetherspoon na śniadanie. Później idziemy na zakupy do Tesco i do Lidla chyba. I do Funciaka. A później jak przyjdziemy, to ja muszę nagrać jedno wideo, które wy już widzieliście, zanim obejrzycie to, więc polecam. <laughs> Słyszycie, żeby nam majonezu nie wykupili. E, dla Rimmela, więc podlinkuję tutaj na dole, bo już będzie na kanale. No bo ty lubisz łososia, a ja nie lubię. No i co, nie pasuje ci ten łosoś?
No pasuje, ale trochę ci zazdroszczę awokado teraz.
Chcesz gryza?
Wiesz, że ze mną się tak nie robi, bo potem będę miała...
Chcesz? No ale co, ja, ja mam łososia jeść, jak ja łososia nie lubię? Tak?
Ale mogłaś powiedzieć, co ty bierzesz, że też bez mięsa.
Przecież ci powiedziałam. Jezus, tak wyglądają śniadania, słuchajcie, z moją mamuśką. Tutaj mamy awokado. Kupiliśmy roślinki. I kupiliśmy jeszcze tulipany. Do you wanna say hi? Hi. Hi. She's back. Hi. Hi. You're so cute. We are color matching. Look at that.
No, no, no.
Idziemy na lody. Patrzcie. No. Tak. Jej. Patrzcie, już przygotowania prawie zakończone. Tutaj mamy jajeczka, galaretkę. W bardzo świątecznych ogólnie pojemniczkach mamy chrzan i ćwikłę w takich czaszkach. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj mamuśka piękna moja. Jeszcze tutaj gotuje. Cześć.
Hej.
Życzysz wszystkim wesołych świąt?
Tak.
Tak? A
Zdrowych i spokojnych.
ja też. Co prawda wy już to widzicie po świętach, ale mam nadzieję, że je dobrze spędziliście. Ja właśnie tutaj czekamy jeszcze na Rafała, który powinien już zaraz być. O, jeszcze tutaj wam pokażę, słuchajcie, mamy takie małe, piękne króliczki. Tutaj mamy jajeczka, dostałyśmy od D G'ego. I tutaj takie y, te mini Easter eggs, czyli najlepsze angielskie słodycze. I tutaj mamy kwiatka, zobaczcie. Megan, do you wanna say hi?
She's doing her makeup. You look pretty already.
Thank you.
That's okay. What are you using? Oh, did you use that one?
Not yet. I'm gonna try it.
Oh, okay. All right.
I tried the foundation.
Your eyeshadows, Meg! Ooh, how fancy.
Do you like it?
Yes. I like it.
It's just for you.
Oh, thank you. Can you hear that, guys? Just for me.
Yep.
But that's so nice. I like it. I like it. Cześć!
O matko, co to powitanie.
Wszystko, wszystko jest cześć! Kto cię wpuścił?
Jakaś pani na dole była.
Ale masz fryzurkę, ojejku!
Z widzenia.
Cześć! Przyjechał. Chodź, mamuś, przywitaj się. Jaki słodki.
Ej, papa, patrzę, cześć, hej, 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 hej. Jaki ty jesteś wysoki, jakoś taki mi się mniejszy wydawałeś, zobacz. Ma tak wszystkich tych.
Poznali się. Jesteśmy w komplecie. Och, dziękujemy. Ależ ty jesteś słodki. Zobaczcie. Can you show them? Because here it is. Pretty girl with pretty flowers. Dziękujemy. <laughs> Idziemy na spacer. Jesteśmy objedzeni. Bardzo. Mam ekipę moją. We matching with Megan.
Yay!
Guys, yay! We are always matching, even when we're not matching, we're matching. Should we go next to the weird statue of people that is always creeping everyone out?
Yeah.
I think so. Więc idziemy się przejść gdzieś tutaj dookoła. To tak ma. Że co? Strasznie, no. Ale wcale nie jest tak ciepło, mogłam spokojnie ubrać moją bluzę z Tokio Hotel. <laughs> Rafał, <laughs> wprowadziłeś mnie w błąd. Słuchajcie, moja mama przyjechała do Londynu, a nam z Londynu Gdynię zrobili. Czy wy widzicie te statki tam? Proszę bardzo, prawie jak port w Gdyni. How do you like it?
I love it!
Jej! O, ja chcę na to iść. Jakie creepy lalki. Zobaczcie. Jezu. Have you seen that? That was so creepy, I love it. Macie stateczki, zobaczcie. <laughs> Wiecie, co wam powiem? Trudniej było wejść po tych schodkach niż zjechać. Idę jeszcze raz.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Te buty tu nie pasują bardzo.
That's it. And no. Here we go.
Look at that! Słuchajcie, gramy sobie w państwa i miasta. Mamusia poszła spać, a my sobie gramy. O, wiem, co możecie zrobić. Polećcie mi jakieś fajne gry planszowe. Hi! You look so cute in your glasses! It's okay. Polećcie nam jakieś fajne gry planszowe, bo musimy z dziewczynami coś kupić. Alright, do you wanna go first?
I said not me.
Oh, okay. Do you wanna... I can go... Okay, I can go first. Who gonna say stop?
<laughs> Me.
Okay. Jak ci idzie, Rafi?
Słabo, pięćdziesiąt pięć w każdej rundzie.
O nie! Megan ma... O, też pięćdziesiąt pięć, idzie się łeb w łeb. I'm the winner.
Ale nikt nie widział, że tutaj
Co?
takie najlepsze ciasto, słuchajcie, bezowe z bitą śmietanką.
Tak? Wolisz to niż tamto drugie?
Kocham obydwa, ale bita śmietana to... Masz bitą śmietanę, to masz mnie.
A ja jak zwykle jem chipsy octowe. Hiya!
I
<laughs>
I can't think of anything.
How many you have left?
One.
Next time you have still five.
No, I don't know.
Patrzcie, ile już zagrałyśmy.
I have one in French.
Three and a half. That's fair.
Stop it.
You can put in French.
No animal.
Oh, that's neat. Come on.
Yeah, but I have pressure.
One and a half.
That's more. Okay, country.
Belgium.
Brazil.
Um, it's the capital.
What?
Brussels.
What?
What did you say?
Brazil.
Oh, I said I heard Brussels.
Five. Okay. Berlin.
Brooklyn.
Bogota.
Brian.
Ba- Barney.
Bradley.
Color.
Brown.
Beige. Badoom.
Does it really count? Because you can say
Yeah.
Mm.
cream in English. Because when I say beige, no one understands.
But it's... But beige is the color as well.
So we understand.
Hmm?
We understand.
Yeah, but people are stupid.
I'm putting ten.
Mm.
Exactly, not my freaking um, um, fault, right? <laughs>
Things.
Boat.
Brownie.
Oh! Boat.
Oh, that's good.
Baby.
Mm.
Oh, baby is a thing, so I, I agree.
Is it?
Yeah, I agree.
Yeah. <laughs> Super.
Um, job. Bartend, bar, bartender. Bartender. Fuck's sake.
Boxer.
That's a good one as well.
I put beautician.
Ooh, yeah.
Mm.
Animal.
Beer.
Bear.
Bird.
So we have five and she have ten.
Yeah. Um, banana.
Plants. Broccoli.
Yeah.
Pff, I don't like it either. Śpiąca królewna wstała. Dzień dobry. Rafał ubiera butki. Here is Meg.
No całą noc w kuchni to spała, nie?
Cheers. I'm here for the bus i idziemy na patio.
No. Chcesz zrobić przejście? O! Dobrze, to o! Oj!
A nie, już nie wstanę. Ale nie było tak źle. Cześć, mamuś. Cześć. Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy właśnie do Ikei. Ja jestem oczywiście ubrana w swoją bluzę. Patrzcie, nie wiem, jakby ktoś jeszcze nie widział.
Jak żeby inaczej.
Mam torebkę ze Stradivariusa, bo o nią są zawsze pytania i...
Nacisnąłeś?
Spodnie. Zajęta jestem. I spodnie mam z Zary, takie moro. I do tego mam swoje butki z Nike'a. Ej, słuchajcie, żółty. Wywiozłam nam, wywiozłam nas gdzieś. Czy nie ja, tylko aplikacja. Jest dwunasta trzydzieści, a nas nadal nie ma w Ikei. Mamuśka jest tym faktem lekko niepocieszona. Ja tam się w sumie śmieję. Dojechałyśmy szczęśliwie. Wsiadłyśmy w ten sam tramwaj, którym jechałyśmy tu w zeszłym roku i od razu nas dowiózł. Proszę bardzo. Gdzie mamy jedzonko? Ja mam swoje dziecięcą, dziecięcą porcję plus frytki, a mama ma wege kotleciki. Je, więc jemy deserek i wzięłam blueberry and um, raspberry cheesecake i jakąś nowość, czyli cheesecake Daim. A mama pokazuje swoją piękną obudowę. Od kogo dostałaś?
Clau.
Yes! I jeszcze wzięłam e, sobie bitą śmietanę. Zobaczcie. Wyszłyśmy z Ikei. Mamy dwie siatki pełne zakupów. Kupiłam sobie między innymi takie śliczne szklaneczki z flamingami. Wow, mamuśka. Cześć! W ogóle patrzcie, jaki mam outfitik. Pierwszy raz mnie widzicie bez bluzy od kilku dni.
Ale bluza jest w ręku.
Um, ale bluza jest w ręku.
Byłyśmy w Primarku, poczyniłyśmy małe zniszczenie. Mamy Starbucksa. Gdzie teraz jedziemy, mamo?
Do domu.
A później?
Na Oxford Street.
Tak!
Na ulicę Samobójców.
Wow! Ale duża. Ona jest ładna, ona ładnie pachnie.
These here are purple bubble bars. Yes. It smells like citrus.
To są wszystkie kuszące?
Yeah, you just break it.
Patrzcie. Chciałam pokazać, gdzie jesteśmy, ale... Wapiano, mama ma makaronik. Smakuje ci? Więc będziemy jeść. Jak się, mamo, czujesz?
Ja dobrze.
<laughs> Słuchajcie, wiecie co zrobiłam? Zamówiłam mojej mamie makaron. Poszłam do stacji, gdzie się zamawia pizzę i sobie jebłam złą pizzę. Patrzę, ona, odbieram ją, patrzę oliwki. Sobie myślę, kurde, ja oliwek nie jem, nie zamówiłam nic z oliwkami. Po czym się okazało, że sobie pomyliłam o linijkę nazwę i zamówiłam sobie tak cholernie ostrą pizzę, że teraz jest mi niedobrze. Ledwo ją zjadłam, zostawiłam dwa kawałki, ponieważ ja nie jem ostrych rzeczy, więc ona była naprawdę ostra i miała chyba papryczki chili. W każdym razie na pewno sos miała zrobiony z papryczek chili, więc jest super. Ale przynajmniej mamy zakupy. Co nie, mamuś? Ty się śmiałaś. Powiedz, że się śmiałaś.
No, co ja miałam robić?
Przyznaj się. <laughs> Mama się przynajmniej najadła dobrze i porządnie, a ja nie do końca. Więc polecam, nie, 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 nie radzę dawać wam zamawiania jedzenia mi, jak jestem głodna. Hej, słuchajcie, mamy dwudziestego czwartek, godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści e, i powiem wam, że mama dzisiaj pojechała. Nie nagrywałam nic, bo w sumie wstałyśmy rano, miałyśmy kilka godzin dla siebie. Ja później o pierwszej jechałam do pracy. Powiem wam, że przyszłam do domu, usiadłam i tak strasznie mi pusto. I, i będę płakać zaraz. I zawsze tak mam, jak moja mama jedzie. I powiem wam, że bardzo często pytacie się mnie, jak ja sobie daję radę tutaj i czy nie, jakim cudem ja nie tęsknię za rodziną i tak dalej. I to nie jest tak. Bo słuchajcie, to nie jest tak, że ja nie tęsknię i to nie jest tak, że mi jest zawsze łatwo i najciężej mi jest właśnie po tym, jak, jak ktoś mnie odwiedza i jak później jedzie i...
Jest wtedy takie uczucie pustki i wiecie, ja jak jestem tutaj, a moja rodzina jest tam, to ja o tym tak nie myślę. Ja tęsknię, ale to nie jest takie rzeczywiste i to nie jest takie namacalne. Natomiast jak już jesteś z kimś i spędzasz z, kim cza- z kimś czas i później ta osoba jedzie, albo ty jedziesz do domu, no to wtedy jest mi ciężej i to jest takie dziwne uczucie, którego nie da się opisać i którego, którego nie da się jakkolwiek uciszyć i to po kilku dniach mija i to jest takie, że wracasz do rzeczywistości, natomiast zanim do tej rzeczywistości wrócisz, to trzeba się po prostu uzbroić na jakiś tam czas, gdzie nie jest przyjemnie. Ja dzisiaj e, przyjmę sobie terapię jak zawsze, czyli e, będę jeść i obejrzę nowy odcinek Pretty Little Liars, więc mam tutaj e, ulubione chipsy z Mark and Spencer, bułeczkę, kolę i idę oglądać Pretty Little Liars. A mojej mamusi bardzo, bardzo dziękuję za to, że jest i za to, że przyjechała i za to, że jest zawsze. E, I tak, mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał e, i doceniajcie chwilę ze swoimi bliskimi, nawet jeśli Was irytują, bo one też są ważne, te irytacje. Także dzięki bardzo za oglądanie, jeśli się podobało, to kciuk w górę i zapraszam do subskrypcji. E, I tak, do zobaczenia w następnym filmiku.